Najpierw się zaczęło, że no chodziliśmy po uliczkach, bo najpierw chcieliśmy zarobić dla siebie, ale potem zdecydowaliśmy, że te pieniądze zbieramy dla Ingi. Potem, no już kilka dni temu ustawiliśmy się tu właśnie z czerwonym stolikiem tym. No i to był, y, można powiedzieć, pierwszy dzień, ale to akurat był drugi dzień.
To był pierwszy dzień. Tylko że
No reklamowy taki i mówiliśmy, że będziemy w sobotę.
no każdemu mówiliśmy, że będziemy w sobotę. Dlatego, bo w sobotę akurat będzie wolne, a tak to musimy zawsze chodzić do szkoły. A jak chodzimy do szkoły i wracamy, to nie, nie zawsze mamy właśnie czas na sprzedawanie lemoniad, ciast, ciasteczek i takich innych.
W większości. Jesteśmy z S P siedem.
I ja S P czterdzieści siedem.
Zaprosiliście kolegów i koleżanki tutaj?
Tak.
Ta,
E, tak,
W szkole nawet
ja, ja no.
zaprosiliśmy.
mówiliśmy.
Mhm. W szkole mówiliśmy też e, i też, też zaczynaliśmy to, jak mieliśmy ten czerwony stolik, to, to wtedy machaliśmy do ludzi i wtedy cztery lu- ludzi
Mm.
Cztery osoby.
przyjechało. Cztery osoby.
Cztery osoby.
Mhm. A ten e, tutaj plakat Lemoniada dla Ingi z S M A.
To, to robili,
Sami robiliśmy.
Sami robiliśmy.
to, to oni robili, to oni robili.
Mhm, my robiliśmy.
Czyli wszystko jest zrobione własnoręcznie.
Tak.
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 Ale lemoniadę kto robi? Kto wyciskał cytrynę? Powiedzcie mi.
No wszyscy, wszyscy.
Yy, my wszyscy, wszyscy tak naprawdę. Nie to z ogródka.
Mięta z ogródka, więc ekologiczna, nie jakaś z chemią.
Każdy wyrywał. No.
A jeżynki czyje?
No jeżyny to, to też z ogródka.
Moje.
Sąsiadki.
O.
W sensie...
Sąsiadka nam pomogła.
Chcieliśmy sobie zarobić z lemoniady, a później w sumie jak już zrobiliśmy to, to nie mieliśmy w sumie pomysłu, na co zbierać, a te pieniążki by poszły na głupoty pewnie, a tak to jej się przydadzą.
Komu się przydadzą?
Indze.
Indze!
In.
Indze z S M A.
Indze Niedźwieckiej.
Super. A y, na pomysł wpadliście sami?
Sami.
Tak, sami.
Mm, tak, sami.
Sami wpadliśmy.
Sami, sami.
Kto piekł ciasteczka.
Yy,
No,
Rodzi...
wszyscy.
wszyscy razem
Rodzice.
Naprawdę, to, yy, oni...
formowaliśmy wszyscy
Wszyscy.
Yy, wszyscy tak można powiedzieć.
ciasteczka. Piekliśmy, mhm, wszyscy.
A y, mamy pomagały, czy sami też robiliście?
Yy, mamy pomagały,
Pomagały troszkę.
Mamy
pomagały.
Trochę, ale, ale tam trochę minimalnie.
pomagały.
No,
Minimalnie.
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 Pomysł wyszedł od dzieci, tak jak mówią, czy trochę mamy zainspirowały?
E, no, to, no trochę, trochę dzieci, trochę my. E, zawsze tym dzieciom mi się wydaje, że trochę trzeba pomóc. My jako rodzice też jesteśmy od tego, żeby, żeby trochę im pomóc, trochę pokazać, że też nie są tylko oni, tylko są też inne, inne osoby bardziej potrzebujące od nich. Stąd ten pomysł. Nie, nie za bardzo wiedzieli, na co mogą zbierać. Podpo- trochę im podpowiedziałyśmy, że to może być Inga Niedźwiecka, z racji tego, że to no, no jednak jest naj, najdroższy le- lek świata. Dziewczynka jest spod Szczecina.
Jest nam bardzo bliska. Wcześniej też się przy, przyłączaliśmy do różnych akcji i myślę, że, że dla, dla nich będzie to dużo większa lekcja na przyszłość, tak.
Doskonała nauka, doskonała. Chłopcy już mają jakąś tam wprawę, bo w ubiegłym roku, w grudniu również zbierali tym razem różnego rodzaju produkty spożywcze dla szkoły, dla S P siedem. No jak gdyby kontynuacja tego wszystkiego. Mam nadzieję, że w krew im to wejdzie i gdzieś tam wciągną też przy okazji innych, bo odzew wśród klasy, wśród dzieci, rówieśników był ogromny, więc myślę, że za chwilę się też te dzieciaczki zjawią i pomogą nam.
No właśnie, widzieliśmy w internecie, e, również prezydent Szczecina powiedział, że was odwiedzi.
Tak.
E, liczycie na to, że będzie kolejka do tych dzieci?
No jak najbardziej liczymy, jak najbardziej.
Oczywiście, dlatego tu jesteśmy.
Dlatego tu jesteśmy. Liczymy, że, że będzie kolejka, liczymy, że się uda zebrać jednak jak najwięcej pieniędzy. Będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, żeby, żeby tego i, i, i lemoniady nie zabrakło, i ciasta nie, nie zabrakło. Będziemy reagować. Bardzo też tutaj dziękujemy prezydentowi Szczecina za, tutaj za zaangażowanie i za wsparcie.
Za wsparcie.
Mam nadzieję, że będzie, tak jak obiecał, więc liczymy, że pan prezydent będzie i liczymy, że będzie dużo ludzi i tych pieniędzy na tą Ingę się dużo uzbiera.
Będzie dużo klientów?
Tak!
Tak,
Tak.
Ma
mieliśmy dwa
Będzie!
dwa tysiące lajków.
tysiące lajków na Facebooku.
No proszę, cóż za akcja.
Ponad.
A y, co nam polecacie w takim razie najbardziej?
No ja bym polecał wszystko i e, lemoniadę próbowaliśmy, jest dobra, słodka, kwaśna, e, perfekto.
Lemoniadę. Ja tą lemoniadę. No, perfekto.
Perfekto, smaczna.
Perfekto po prostu.
Do której godziny zamierzacie sprzedawać?
Do szesnastej.
piętnasta.
Do szesnastej.
szesnasta?
szesnastej.
Dobra, szesnasta.
A jak o szesnastej będzie kolejka?
No to
No to będzie, no
Zostaniemy.
To
przedłużymy.
to musimy, no
zostaniecie?
Możemy przedłużyć.
zostaniemy. Inga,
Inga, jesteśmy
Inga,
jesteśmy z tobą!
z tobą!
Brzeska Banda!
Brzeska Banda!